O nałożenie maski najpierw sobie, a następnie dziecku. Kamizelki ratunkowe znajdują się w kieszeni pod Państwa siedzeniem lub w panelu nad Państwa głowami. Podczas mało prawdopodobnego zdarzenia, jakim jest lądowanie na wodzie, proszę wyjąć kamizelkę z opakowania i założyć przez głowę. Pasek kamizelki należy owinąć wokół pasa, zapiąć z przodu i dopasować, pociągając za drugi koniec. Załoga zaprezentowała prawidłowe zapięcie kamizelki. Aby nadmuchać kamizelkę, należy mocno pociągnąć za czerwony uchwyt. Kamizelka wyposażona jest w ustnik do nadmuchiwania i wypuszczania powietrza oraz światełko przyciągające uwagę. Nie należy nadmuchiwać kamizelki w samolocie, gdyż może utrudnić to ewakuację. Wszystkie informacje zawarte są na kartach bezpieczeństwa, które znajdują się przed Państwem. Prosimy o uważne zapoznanie się z nimi przed odlotem. Prosimy upewnić się, że Państwa pas jest zapięty, stolik złożony, podłokietniki opuszczone, a okna odsłonięte. Zalecamy pozostawienie pasów luźno zapiętych podczas całego lotu. W panelu nad Państwa głowami znajduje się przycisk do wezwania załogi, indywidualna lampka i nawiew świeżego powietrza. Przenośne urządzenia elektroniczne, takie jak tablety i telefony komórkowe, mogą być używane w trybie samolotowym w trakcie